Kapsaicyna.
Chili.
Szczypta z Skowili. To jest spotkanie z ostrością.
To jest spotkanie z ostrością. Siemaneczko, to jest kolejne spotkanie z ostrością.
Witajcie, moi drodzy. Dzisiaj tak niespodziewanie wracamy do tematów samyangowych, ale w takim wydaniu, którego byśmy się nie spodziewali. Wy też się może nie spodziewaliście.
Tak. O, o którym nawet nie mieliśmy jeszcze chwilę temu pojęcia nawet, że coś takiego istnieje.
Dokładnie. Samyang pojawia się u nas nie tylko w postaci tych instantów, ramenów, z których jest najbardziej, z których jest najbardziej znany.
Tak, już mieliśmy przekąski, majonez.
Tak jest. Teraz mamy tutaj y, pierożki gyoza, konkretnie buldak dumpling. Zaczniemy od tego. Jak widzicie, to jest buldak dumpling carbonara. Tak samo jak był oczywiście ramen carbonara. Y, tutaj mamy odpowiednik, jak się zdaje, jest hochi. Kupiliśmy to na Wawa Mart, strona się nazywa, dwadzieścia sześć złotych. Tak jak Mike wspominał właśnie wcześniej, totalny przypadek, że na to trafiliśmy. Mike na to trafił. A dalej mamy co? No można powiedzieć taka trochę samyangowa klasyka, czyli spicy. Po prostu Buldak Dumplings spicy. Czyli powinno to być mocne. No będzie to na pewno mocniejsze, tak zakładamy. Wzorując się, wnioskując po tym, jakie były carbonara i spicy jako rameny. Więc no tutaj hochi jak najbardziej może być taki trochę no poddenerwowany tą ostrością. Czy my będziemy tą ostrością na tym spotkaniu? Zaraz się okaże.
Jak mogliście zauważyć, opakowanie tych pierogów prezentuje się naprawdę okazale. Jest to duże w porównaniu do takich zupek ramenu.
No, są spore, są naprawdę spore.
Tak.
Yy, są to mrożonki, więc tutaj nam się robi mokro trochę powoli na, na stole. I też, żeby uściślić, może teraz, jak już yy, widzicie oba w kadrze, oczywiście każde z nich kosztowało dwadzieścia sześć złotych.
Mhm.
Jedna sztuka. Yy, no to myślę, że już tutaj możemy przejść do instrukcji przygotowania. Są cztery wręcz sposoby przygotowania.
Tak. Sposoby, tak. Ogólnie jeszcze tylko dodam, ten produkt nie jest jakiś nowy, bo na YouTubie, jak możecie zauważyć, nawet znaleźć filmiki już sprzed roku na temat tych produktów.
Można? Mhm. Mhm. No Majku tutaj.
Tylko one nie przedstawiają żadnej wartości recenzenckiej, to są jakieś mukbangi, takie sprawy.
Dokładnie. E, też właśnie Majku właśnie...
I nigdzie nie było właśnie sposobu przygotowania pokazanego, nie? Więc będziemy jako pierwsi, którzy to pokażą.
To chciałem właśnie... <laughs> Byliśmy pierwsi na YouTubie. Wow! Chciałem to właśnie też tutaj e, dodać. E, właśnie to, co powiedziałeś, Majku, ty sprawdzałeś na filmach i no niestety nie dowiedzieliśmy się, nie zobaczyliśmy, jak można to przygotować, więc musimy sami sobie jakoś poradzić.
No. No. No.
Ale instrukcja niezbyt skomplikowana. Dobrze pokazuje. E, powiedziałem przed chwileczką, że instrukcja nie jest zbyt trudna. Też zależy, która instrukcja, ale Mike już wam wszystko tłumaczy.
Tak, ja tego wymienię. Jak widzicie, po czterech ikonkach mamy możliwość usmażenia tego na patelni, zrobienia tego w mikrofali, ugotowania w, po prostu w garnku w wodzie i ugotowania na parze.
Niektórzy z was myślą, że zrobimy to w mikrofali. Aha, i tu was zaskoczymy. Tutaj akurat wybra-, wybra-, wybierzemy najprostszy sposób do przygotowania, bo jednak przygotowanie w mikrofali jest nieco trudniejsze. Tutaj trzeba tam dodawać wody, osłaniać jakąś osłoną, jakąś szmatką, nie wiem jak to przetłumaczyć.
Mhm. Tak, nasączoną, no.
To Wow, puf, więc najprościej nam będzie po prostu to wrzucić, i żeby być wiernym instrukcji.
Do, do gotującej wody, <laughs> no po prostu.
To po prostu, dokładnie tak. Dobrze, no trochę się nagadaliśmy, bo nietypowy produkt, oryginalny jak na nas.
No bardzo, tak, tak. Jesteśmy bardzo po prostu ciekawi, jak to w ogóle wypadnie, nie?
Ehm, dokładnie, trochę się nagadaliśmy, ten wstęp chyba jest dosyć przydługawy, ale spokojnie, już przechodzimy do yy, uszykowania carbonary.
No.
No to jesteśmy już tutaj z gotowym daniem, proszę bardzo, tak się to prezentuje. Jak sobie nakładaliśmy, to poczułem trochę zapach taki buldakowy, charakterystyczny.
Mhm, trochę się unosi taka nuta, no. Tak, jak my to określamy, taka grzybowość.
Mhm. No, <laughs> a niektórzy tego nie czują zupełnie.
<laughs>
Sprawdzamy w takim razie.
No, sprawdzamy, tak.
Samyang Carbonara, Buldak Dumplings.
Dobrze.
Gyoza. Mm. Dziwne, trochę chłodnawe już nawet jakby się...
Ale spoko, czuć pikantność.
Wow.
Czuć pikantność.
Ale dają na języku...
Mhm.
Kurde, nie czuję zbyt wyraźnie smaku. Ale pikantność jest.
Mm. Ja się teraz dwa na raz. Czuję taki mm, fajny klimat smaku trochę samyanga.
Mm.
A trochę też mi się kojarzy takie połączenie jakby kapusty z grzybami. No.
Jakbym nie czuł tej carbonary, czuł tylko ten klasyczny smak samyangowy, taki nawet bardziej ostry, jakby to był jakiś samyang klasyczny bardziej miało to.
Jak chodzi o ostrość tego pierogów, to chyba ostrzejsze niż właśnie niż ten ramen.
No. Mhm. W sensie carbonara.
No.
No. I ten, yy, jeden miałem taki faktycznie jakiś zimny, a teraz wiem, już drugi jest ciepły, więc...
Mm. Trochę ten środek sprawia wrażenie, jakby to był jakiś ryż o takim smaku. Nadzienie naprawdę spoko, nie? Nie umiem, nie umiem go określić tego nadzienia. Ale są naprawdę bardzo dobre.
Ale są bardzo dobre, ale ja bardziej chyba nie czuję tej kremowości carbonary na przykład. Chyba tego nie ma w ogóle.
Nie. Mm.
Wiesz co? To mi się leciutko bardzo smaku kojarzy nawet trochę z tym majonezem Samyanga.
No nie wiem. Tak, tak. Język mi pali.
Coraz mocniej, zaraz czuję w gardle, zaraz będę musiał dyszeć.
No.
Dalej się jedno wzrasta.
Nie, naprawdę powiem wam, że za dwadzieścia sześć złotych to są, to jest godny wyrób.
No ale to jest mocne, pod, pod, pod koniec już będę miał problem chyba.
Mocno jest. Bardzo. Bardzo jest mocne. To jest zaskoczenie naprawdę pozytywne.
Mhm.
I ten smak samyanga już mocno daje, daje się wyczuć, nawet taką wielką gorycz już czuję też.
No. Tak, to on coraz bardziej wzrasta.
No.
Język, boki języka moje już mi zaczynają lekko boleć nawet już.
No. No. Ale jest naprawdę to świetny produkt.
No, zajebiste to jest.
Mm.
Trochę na początku żałowałem, że nie ma w tym tego klimatu carbonara zbytnio.
Mm.
No nie, nie ma w sumie, ale jest to podobne do majonezu Samyanga moim zdaniem, który moim zdaniem jest przewybitnym produktem, więc powinienem się tylko cieszyć.
No. No.
To jest mocne. To jest, przynajmniej jak teraz tak jem po kolei te pierożki, to jest...
Naprawdę jest mocne. No nie wiem, naprawdę już carbonara to takie zaskoczenie, to ja nie wiem, czarny samyang to będzie szklanka mleka potrzeba na stole. To nie jest pikantne, to jest ostre. To już jest ostre, naprawdę.
Mhm. Możliwe, że na brzuchu to odczuję.
Wiele dań z lokali, które do tej pory jedliśmy w Poznaniu, czy nie tylko, nie było tak ostre jak to.
Wybitna sprawa, tylko tyle można powiedzieć. Powiedzieliśmy już, co czujemy w trakcie filmu.
No.
Trochę zaskoczył nas, nie smakuje tak jak myśleliśmy, nie jest tak ostry jak myśleliśmy, ale raczej w pozytywnym chyba tego słowa w tych słów znaczeniu, prawda?
Znaczy smakuje lepiej niż myślałem. Ja myślałem, że...
Do o to mi chodzi właśnie, tak.
No, że raczej to będzie po prostu szło, no abym powiedział, na marce Samyanga, ale nie będzie raczej mi aż tyle, nie?
Nie spodziewałem się, że pierogi mogą tak smakować i tak kopać.
Że będzie to, będzie to oddawać ten samyangowy smak i przy okazji będzie tak kopać.
I taką moc, nie?
Dobrze, słuchajcie, mnie pali w języku coraz mocniej, jak mówię.
Mm.
Słuchajcie, musimy się troszeczkę ogarnąć, na pewno zrobić przerwę, bo to nie ma opcji.
No.
Ja to czuję nawet na żołądku, chyba mogę to poczuć zaraz. Yy, I za chwileczkę widzimy się z typowym po prostu spicy.
Spice. Tak, który jest czarnym, mocniejszym.
No to mamy tutaj widelce w dłoń. Nie, nie pokazujemy wam ich, bo taki sam widok jak poprzednio.
Tak. No troszkę może minimalnie gorszy, bo były troszkę bardziej posklejane, troszkę się tu bardziej porozwalały podczas gotowania.
No, a to taki detal.
No.
Już w tym razem czułem bardzo dosyć wyraźnie, poczułem przez sekundę zapach samyanga, kiedy były wrzucane do wody, pamiętam.
Ja teraz w ogóle na przykład nie czuję zapachu.
Bo teraz to nie bardzo.
Pokażę wam coś. No tak jak się nadzienie, nie? No, ciężko to było to opisać słowami w poprzednim wejściu. Teraz musicie zobaczyć, nie?
Dobrze, no to co?
No.
To jemy.
No to jemy, zobaczymy.
Mhm.
Czy będzie mocniejsze?
Mhm. Znowu pierwszy taki jakby zimniejszy, kurde.
No, że podobnie. Jak chodzi o smak.
Nie ma takiej tej lekkiego odczucia, takiej nazwy to na potrzeby opisania kremowości, to sprawia, że to nie ma tej, nie, nie ma tej podobieństwa do majonezu samyanga już tym razem.
Jest silna słodycz.
Inaczej to smakuje.
Nie wiem, u mnie na początku dosyć silna słodkość. Teraz zaczynam minimalnie czuć trochę smaki buldaka.
Tym bardziej mi się to kojarzy z jakimiś początkowo standardowymi pierogami, z kapuchą i grzybami nawet. Hmm. Przez to odczucie tego mm, farszu, nazwijmy to chyba.
No, no farsz, no, fachowo mówiąc.
Mhm. Kurde, nie wiem, mam wrażenie, że tamte...
Jak chodzi o smak, były bardziej takie, mm, bym powiedział, bogate.
Tak. Co do mocy, to ja nie wiem.
Podobnie. Bardzo podobnie. Ale ogólnie na razie jak to jem, to carbonara mi się bardziej podobała.
Mi też. I mam wrażenie, że na tym etapie, ile już zjadłem, to tam carbonara już bardziej mnie popaliła. <coughs> Na gardło coś zaczyna gryźć.
Ale ten smak właśnie jest taki...
Ale język pomija.
Nie jest taki bogaty.
Nawet powiem, że za bardzo nie czuję tego akcentu samyangowego, tego smaku buldak.
No właśnie nie, ledwo.
Ledwo, ledwo bardziej dla mnie jakaś taka gorycz się wybija w tym wszystkim.
Hmm.
Ze słodkości, co ty mówiłeś, to...
U mnie, no właśnie u mnie słodkość. U mnie goryczy w ogóle nie ma. Tylko właśnie jakaś słodkość. No według mnie carbonara na pewno lepsza, nie? Tutaj.
Czy smakowo na pewno carbonara ciekawsza, zdecydowanie. Mam wrażenie, że chyba bardziej mnie paliła. Ale różnica jest... Nie, w sumie trzeba dać różnicę, jeśli są jakieś, nawet na niekorzyść mocy tutaj dla spicy, to nieznaczne.
Mhm.
Naprawdę nieznaczne. Na tym etapie pamiętam, że już język mnie bolał przy carbonarze.
Mhm.
A tu czuję tak bardziej przy przełyku, takie gorąco. Inaczej to jakby cholera działa. A na języku takie szczypanie lekkie czuję. Jakby trochę coś podpieprzył.
Ja tylko, ja tylko lekko też szczypanie. No teraz jak się nie je, to, to się żar wydobywa.
Ojej. Dobra, końcówka. Teraz. A! Z gardła wychodzi taki żar wręcz.
Mm.
Na język. No, oj, te. O! O! Prawie chyba dobija do poziomu, jak miałem końcu. Te, o! Pod koniec tego jedzenia tutaj nagle dobił tak, takiego poziomu znacznie mniejszego niż, no może nie, nieco mniejszego niż carbonara, powiedzmy, oddając sprawiedliwość. Nagle dobił takiego poziomu jak carbonara, teraz nawet nie wiem, czy trochę nie mocniej, ale ciężko mi to porównać, bo trochę inne odczucia są to.
Mm.
Wow!
Ja już zjadłem, zapomniałem. O, trochę po prostu ciepło czuję w ustach i tyle obecnie.
Jak tamte mogę powiedzieć, że były ostre, e, te po prostu były mocno pikantne.
Moi drodzy, słuchajcie, Samyang bardzo pozytywnie zaskoczył. Może pokażę, żeby było lepiej widać, jak przytrzymam. No, Majku, cóż można powiedzieć? Co powiesz, Majku? Może tak.
Ogólnie oba produkty trzymają klimat Samyanga. Według mnie naprawdę ciekawa, ciekawy produkt, jak najbardziej dla fanów Samyanga do sprawdzenia bym polecił.
Mhm. Tak jest. Jeszcze tylko dodał, coś myślę, mam nadzieję, też się ze mną zgodzisz. Te polecamy, tego polecamy, wskazujemy bardziej, jako ciekawszy, bo carbonara okazuje się, mimo że carbonary naszym zdaniem w tym za bardzo nie czuć, ale jest ciekawsza smakowo, porównywalna do majoneza Samyang i przy tym mam wrażenie, że kapkę mocniejsza.
Mm, tak. Mocniejsza, tak.
Ale ten tutaj no naprawdę niewiele ustępuje. No nie ma aż tak dobrego smaku jak carbonara, ale też
Nie, nie, nie jest aż tak, bym powiedział, bogaty.
bogaty, nieco bardziej płytki smak, bym powiedział.
Tak.
Znaczy nie, płytki. Nieco bardziej, no ładnie to powiedziałeś, nieco bardziej mniej bogaty. Ale też tutaj jest czuć jak najbardziej fajny, przyjemny smak samyangowy.
No.
Yy, znaczy tak goryczka bardziej się dla mnie wybija, ale czy by słodkość.
No, no umie słodkość, nie? Ale, ale właśnie ten, sam, ten smak Samyanga jest raczej taki, bym powiedział, mało wyczuwalny.
No właśnie czuć, czuć ten smak, ale jest mało wyczuwalny, ale mimo wszystko też wypada to ciekawie, nieźle.
Jest, no.
Dobrze, słuchajcie, więc widzimy się na kolejnych naszych filmach. See ya!
No hej.